Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś pomylił piersi z górami.
No bo Shakira od razu powiedziała, o co chodzi, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie
W gorącym podcaście.
w Twojej okolicy.
I dzisiaj przychodzimy do Was z odcinkiem, który jest dla mnie trochę zagadką, bo ja nie do końca wiem, o czym on będzie, więc Iza, może opowiesz teraz.
Okej, to będzie odcinek niespodzianka dla Moni i dla Was też, bo przedstawimy Wam meandry tutaj lingwistycznych zagwozdek tekstowych. Tak naprawdę po prostu tekstów, które bardzo mnie zdziwiły, że znam te piosenki tyle lat, a dopiero jak nauczyłam się obcego języka, to miałam takie, co się dzieje? Kto to wymyślił i dlaczego to wymyślił? Więc będzie sekcja francuska, będzie sekcja angielska i Monia, to będzie troszeczkę jak quiz, możesz wytłumaczyć, o co chodzi.
Okej, bo jak Iza opowiedziała mi, że chciałaby nagrać odcinek o tych piosenkach, bo znajduje ich coraz więcej, to ja trochę nie mogłam wpaść na, na jakieś takie przykłady z własnego życia, więc stwierdziliśmy, że zrobimy ten odcinek w formie quizowej. I quiz polega na tym, że najpierw Iza będzie czytała mi e, w oryginale tekst piosenki i nie będziesz mi mówiła, jaka to jest piosenka, jaki wykonawca, no nie? Dobra, okej. No i po tym oryginalnym, oryginalnym tekście ja spróbuję się domyślić, o co chodzi. No, z angielskim będzie trochę łatwiej niż z francuskim, na pewno. Iza też zanuci mi, jakbym miała kłopot z, z wymyśleniem, co to może być za piosenka, więc możecie się włączyć z nami w tej zabawy w zasadzie, czemu nie? I na koniec Iza zrobi fanfary i w końcu obwieści, co to jest za piosenka i jak to się stało, że w końcu wie, o co tam chodzi tak naprawdę.
To wracając, możemy powiedzieć tylko okej, let's go!
Iza, czy chciałaś to tak bardzo powiedzieć na odcinku?
<laughs>
Iza przed nakręceniem, czy w ogóle przed rozpoczęciem nagrywania powiedziała to jakieś pięć razy.
Ja bardzo lubię tego mema.
No ja też lubię tego mema, więc okej, let's go.
To ja zacznę od refrenu. Skup się, Monia.
Okej, skupiam się.
Je suis libertine, je suis un catin, je, je suis si fragile qu'on me tient la main. Kojarzysz w ogóle tę piosenkę?
Chyba nie, po tym jak przeczytałaś. Może jak mi zanucisz potem, to będzie inaczej.
Jak myślisz, o czym ona jest?
Nie wiem, ktoś śpiewa o tym, że... Ja, w sensie, moja znajomość francuskiego jest ograniczona, więc ja sobie wyobraziłam, że podmiot liryczny jest wrażliwym chłopcem i, i śpiewa o tym.
Ja uważam, że to jest piosenka, do której każdy w jakimś, e, będąc w naszym wieku, tańczył w podstawówce i będziesz bardzo zdziwiona, bo to jest ta piosenka.
No co ty?
E, e, kojarzysz to?
Tak.
I słuchaj tekstu, jaki jest tekst.
Czekaj, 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 czy to jest... Yy, jak ona się nazywa? Czekaj, Katie Ryan to jest?
Tak.
Stara. Jak miałam siedem lat, przebrałam się za Katie Ryan yy, na bal przebierańców i moje przebranie na Katie Ryan wyglądało w ogóle nie jak Katie Ryan. Ja po prostu założyłam dżinsy, które miały na sobie cekiny, jakąś taką kolorową bluzkę i, i właśnie miałam flashback z tego, co się wydarzyło później i ja nie wiem, czy to dobrze, że ja sobie to przypomniałam, ale ja chyba zrobiłam taki lip sync na sali gimnastycznej do tej piosenki, bo mieliśmy występować na, na balu przebierańców.
Co? No to teraz słuchaj, do czego lip-syncowałeś. Jestem bezbożnicą, jestem ladacznicą, ale mogę być delikatna, jeśli tylko weźmiesz mnie za rękę. <laughs>
No dlatego ja powiedziałam, że, że, że ten podmiot liryczny jest taki, taki bardzo wrażliwy, bo ja zrozumiałam to o fragile.
Cały ten tekst jest taki, że pomiędzy moimi wypukłościami znajdują się moje nieszczęścia. To oczywiste, że uczę się cnoty. I posłuchaj, jechałam sobie autem z niepełnosprawnymi i zaczęła lecieć ta piosenka i miałam takie, o, to jest piosenka z mojego dzieciństwa. Po czym miałam takie, okej, to nie może być prawda, to ona nie śpiewa o tym. I zobaczyłam tekst i rzeczywiście ona śpiewa o tym.
Ja nie wiem, czy to dobrze, że ja występowałam do tego.
<laughs>
W sensie nie wiem, czy to była konkretnie ta piosenka, ale no to był repertuar Katie Ryan, więc um, okej.
Myślę, że to jest taka top znanych jej piosenek, więc, yy, więc bardzo prawdopodobne, że to tak mogło być.
Mówiłam ci w ogóle o tym, jak um, w podstawówce również, to było kolejne moje zdarzenie z językiem francuskim. Miałam na akademii śpiewać po francusku Cichą noc. Mówiłam ci to?
O, nie.
No dobra, o co chodziło? Chodziło o to, że mieliśmy w podręczniku zwrotki Cichej Nocy w różnych językach, po niemiecku, po angielsku, no po francusku też. I na tą akademię no potrzeba było kilku osób, które by zaśpiewały po zwrotce. I ja się zgłosiłam do języka francuskiego, bo powiedziałam, o, moja mama, ona umie francuski, ona mi powie, jak to zaśpiewać. Ale w podstawówce ja nie wiem, ja chyba się tak totalnie nie przejmowałam w ogóle takimi rzeczami, że w dzień akademii, ja, ja nie zapytałam w ogóle mojej mamy, jak ja to powinnam wymówić poprawnie. W dzień akademii, jak miałam śpiewać i występować przed, tam, nie wiem, rodzicami moich znajomych z klasy, stwierdziłam, że no dobra, no będę śpiewała tak, jak mi się wydaje. I tak zrobiłam.
Boże, szkoda, że nie masz nagrania. Chciałabym to zobaczyć, to pewnie było przeurocze.
Ja bym nie chciała tego zobaczyć. Mam nadzieję, że nikt nie znał francuskiego tam na tej widowni, bo no um, nie, nie, Nie wiem, czy to by się dobrze <laughs> skończyło.
Dobra, teraz będzie piosenka bardzo imprezowa. E, wszyscy do niej zwykle tańczą i świetnie się bawią, e, a tekst jest e, powalający, więc słuchaj. E, Dites-moi de où, de où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsque cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travail c'est bien, bien euh, mieux que être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Et sacré papa, dites-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que je compte mes doigts et où t'es papa, où t'es, où t'es papa, où t'es, où t'es papa, où t'es, où t'es papa, où t'es.
No ja wiem, co to jest za piosenka.
Dajesz.
Yy, no to jest yy, Stromae, co nie?
Tak. I wytłumacz mi, dlaczego tutaj jest tekst taki bardzo smutny.
Bo ja pamiętam, że w teledysku on jest, on się wciela w rolę i matki, i ojca jakiegoś dziecka, kobiety i mężczyzny.
Nie.
Nie? To nie było tak?
A może?
Ja pamiętam, że ja miałam na francuskim tą piosenkę i ta pani opowiadała nam, że w tej piosence Stromae śpiewa o jakiejś tam, nie wiem, sytuacji takiej, że rodzice jakoś się kłócą o to dziecko? Coś takiego, ale jak czytałaś tą piosenkę, jak czytałaś tekst, to czy ja dobrze zrozumiałam, że tam chodziło o takie, wiesz, no one night stands tam na początku, że w sumie to nie wiem, gdzie ja będę spał tej nocy, ale zobaczymy, że dobrze jest mieć dobre towarzystwo, bo tak mama mówiła, coś takiego?
<laughs>
Czy ja sobie to wymyśliłam?
Wymyśliłaś to, absolutnie.
Co ty gadasz?
Okej, tekst jest taki.
No.
Powiedz mi, skąd on pochodzi. W końcu dowiem się, dokąd idę. Mama mówi, że gdy, gdy będziemy dobrze szukać, zawsze ostatecznie znajdziemy. Mówi, że on nigdy nie jest daleko, że bardzo często chodzi do pracy. Mama mówi, dobrze jest pracować. Lepiej niż być w złym towarzystwie, prawda? Gdzie jest mój tata? Powiedz mi, gdzie jest mój tata? Nawet bez konieczności rozmowy z nim, on wie, co jest nie tak. Och, święty tato, powiedz mi, gdzie się skryłeś? Co najmniej tysiąc razy policzyłem moje palce. Gdzie jesteś, tato? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, tato? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, tato? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, tato? Gdzie jesteś?
I za mo- moja edukacja języka francuskiego, jakakolwiek w moim życiu, ja nie wiem, ona jest marna chyba.
<laughs>
W sensie zrozumiałam, że w refrenie jest no, gdzie jesteś tato, dobra. To nie było takie ciężkie, ale no... Mm.
Ale słuchaj, wszyscy imprezują i robią U T, P P U T, U T, P P U T.
No wiem.
I to jest takie smutne. W sensie, to jest o chłopcu, który, wiesz, nie ma ojca i czeka i ten ojciec ciągle pracuje i w zasadzie wywalone w niego. A to jest bardzo imprezowa piosenka i myślę, że reszta Europy jest bardzo taka nastawiona, ale super impreza.
No w sumie masz rację. To całkiem przykre. Ale z drugiej strony można w ten sposób zrobić taką całkiem komercyjną piosenkę, ale mimo wszystko przemycić tam takie treści poważne, gdzie niekoniecznie wszyscy zrozumieją. No czyli coś tam było o rodzicach, ale ja naprawdę pamiętam, że ta pani nam tłumaczyła później, jak to wygląda, że się walczy, nie wiem, o jakieś tam alimenty, czy coś takiego, czy o opiekę nad dzieckiem.
<laughs> Ale jaki to ma związek w ogóle z francuskim? <laughs>
Nie wiem, no ona nam chciała pokazać, wiesz, artystę, co śpiewa po francusku. Oglądaliśmy też przecież kiedyś film o Edith Piaf, no.
No dobra, kolejna piosenka jest dosyć mroczna. Znowu ma vibik fajny i miły yy, i taki, że fajnie sobie to puścić w aucie, jak jest lato i, i wszyscy to znają i wszyscy to lubią, ale tekst jest oh well. Okej, recytuję. All the other kids with the pumped pop... E, jak ja mam to przeczytać? The pumped, pumped up kicks.
Pumped up. <laughs> Bo ty śpiewasz jak w tym, jak Fergie. Pump it harder. Ja wiem, nie no.
You bet.
<laughs> Wiecie już, słuchacze drodzy, że to nie jest Fergie. Yy, no, no to jest Pumped Up Kicks. To, to już wiem.
Pumped up kicks. Moje, o czym to jest?
No to jest o school shooterze, czyż nie?
Tak, właśnie tak. I to jest ta piosenka. A jest o tym, że dzieciok zabrał sobie broń od swojego starego i stwierdził, no dobra, teraz mam e, rewolwer, jestem takim kowbojskim dzieckiem, więc zmykajcie dzieciaczki, bo e, was zaszczelę. I tekst jest: wszystkie inne dzieciaki w wypasionych trampkach, lepiej uciekajcie, lepiej uciekajcie sprzed mojej spluwy. Wszystkie inne dzieciaki w wypasionych trampkach, lepiej biegnijcie, lepiej biegnijcie, szybciej nie mój, niż mój pocisk.
Wiesz co, ja jestem ciekawa, na jakiej podstawie oni napisali taką piosenkę i stwierdzili, że to jest dobry pomysł, żeby o tym napisać.
W ogóle ten rytm jest taki hopsasa, hopsasa, ale w ogóle fajna imprezka.
Teraz mi się też przypomniała y, piosenka Glass Animals, w ogóle cały taki album Glass Animals, y, How to be a Human Being. I oni pisali tam piosenki na podstawie rozmów z różnymi ludźmi i ich doświadczeń. Jest jedna taka piosenka, to jest chyba Life Itself. To też jest właśnie taka melodia super skoczna, ale tekst jest, jest bardzo przykry, jak się wsłuchasz, że właśnie, że jakby mama mówi do swojego dziecka, że hej, y, no osiągniesz wiele i ja będę zawsze z tobą, nawet jak mnie tu nie będzie.
Jakie znalazłabyś określenie, żeby nie być takim, wiesz, chamskim, ale żeby dać komplement kobiecie?
Ale określenie na kobietę?
Tak, komplement o pięknej kobiecie.
Wiesz, dla, wydaje mi się, że największym komplementem dla mnie byłoby, gdyby ktoś określił e, kobietę w piosence jako po prostu drugiego człowieka. To ja bym bardzo chciała, żeby tak się stało, żeby kobieta była uznana za też osobę i ja, ja jak to będzie, to ja będę y, usatysfakcjonowana.
No to powiem Ci tak, nie tym razem, bo w tekście mamy tutaj pięknie You're trying to find the words to describe this girl without being
O, dobra, no.
disrespectful. Damn, girl, damn, I'm sexy bitch, ah, sexy bitch, damn.
<laughs>
Sexy bitch, damn girl, damn, I'm sexy bitch, a sexy bitch. Próbujesz znaleźć słowa, aby opisać tą dziewczynę bez bycia obraźliwym. Cholera, dziewczyno, cholera, jesteś seksowną suką, seksowną suką. Cholera, jestem seksowną suką.
Iza, powiem ci tak.
Cholera, dziewczyno.
Gdyby ten podcast był monetyzowany, to już by nie był monetyzowany.
Ale to nie ja, to jest cytat.
A, to tak, prawo cytatu.
A piosenka to jest to da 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 da.
Ale oni potem, żeby móc lecieć w radiu i zarabiać pieniążki, to zmienili na sexy chick, że seksowna laska. Wciąż tak średnio bym powiedziała.
Ale żeby nie być takim złym na mężczyzn, że o Boże, oni tak mówią o tej dziewczynie, to skupmy się teraz, jak dziewczyny mówią same o sobie.
<laughs> Kokieterka, gdy idzie do góry, lewa szansa. <laughs>
Nie tym razem. <laughs> Lucky that my breasts are small and humble, so you don't confuse them with the mountains. <laughs>
O, jak dobrze.
Czyli na szczęście moje piersi są małe i skromne, więc nie pomylisz ich z górami.
Nie wiem, co to jest za piosenka, ale ten tekst jest piękny.
To jest Shakira. Whatever, whatever.
Ona tak tam śpiewa? I potem śpiewa le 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 le.
<laughs> Tak, potem śpiewa le do le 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 le, le do le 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 le. Nie widzisz, jestem u twych stóp.
I jak, jak się czułaś, jak odkryłaś, że to jest tam w tej piosence?
Byłam zdziwiona. A wracając do tej wcześniejszej piosenki, bo nie powiedziałam skąd w ogóle, skąd w ogóle się dowiedziałam o takim tekście. Bo byliśmy na imprezie i właśnie moja niemiecka współlokatorka powiedziała mi, że ej, ale wiesz, że on śpiewa o tym, że szuka słów, które, które by dać komplement tej kobiecie, które by ją tam nie, nie były dla niej jakieś takie chamskie i potem mówi o tym damn sexy bitch. I ja byłam taka, co?
A ty w ogóle jak słuchasz piosenek, to masz tak, że się skupiasz bardziej na melodii, czy, czy rozkminiasz ten tekst i się tak zastanawiasz, co tam jest?
Raczej się zastanawiam nad tym, co tam jest, ale no nie wiem, jak są takie właśnie bardzo klasyki, jak Shakira, no to ona sobie coś tam śpiewała, ale ja nigdy nie myślałam o tym, że ona mówi, że ma piersi nie jak góry, e, więc spoko.
To jest takie dla mnie ciało pozytywne. Że, że nie, no do, dobrze, że moje piersi nie są takie duże, bo jeszcze by się pomylił z górami i co by się stało wtedy?
Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś pomylił piersi z górami.
No bo Shakira od razu powiedziała, o co chodzi, tak?
Jak się nazywa ta piosenka z tą taką kobietą, co... A, co ty, co ty, dotknijmy klamoty?
<laughs>
<laughs> To myślę, to myślę, że można byłoby pomylić z górami.
Big Glamour.
Można by było.
A trzecia kategoria piosenek, którą Ci tutaj wybrałam, to są piosenki, które jako za dziecka lubiłam i potem okazuje się, że to wszystko jest jakieś zboczeńskie.
Numa Numa jej? Ja nie wiem, o czym oni śpiewają.
<laughs> Numa numa. Nie wiem, o czym jest Numa numa jej.
Ale pamiętasz, że oni lecieli na, na samolocie.
Poczekaj, zaraz to zobaczymy. Chciałem tylko jej numer, więc nagrałem numer ten. <laughs> Siedzę w aucie, lecą stare hity, numa numa jej. Ale nie ma jej, nie ma jej, numa numa jej. I na chuj ten cały zachód, skoro nie ma jej. A i refren. <laughs> Nie obudzę, nie, nie obudzę się, nie obudzisz mnie, nie obudzi cię, no bo nie chcę wstać, nie, nie. Nie obudzisz <laughs> mnie, nie obudzę się, nie obudzę cię, bo nie chcę wstać. Wstanę tylko jak zadzwoni mi telefon. Oni nie chcą dać mi broni, bo stawiają all in. Żeby wszystko przystawił do skroni. Zapierdolił cię, bo tak boli mnie fame. <laughs> W tej roli nie znasz mnie, ja królem i błaznem. Twarzy mam garstkę, ej, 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 twarzy mam garstkę, mam pełną garść, ej. W ogóle niosę prawdę, a ludzie sprawiają, że staję się kłamstwem. Chciałem tylko numer jej, więc nagrałem numer ten, siedzę w aucie, lecą stare hity, numa numa jej, ale nie ma jej, nie ma jej, numa numa jej i ten, i na chuj ten cały zachód, skoro nie ma jej.
Wow, jaka to jest w ogóle agresywna piosenka.
<laughs> A na samym końcu śpiewa <laughs> mam telefon Huawei, chciałem tylko numer jej.
Kocham, kocham, o Boże.
<laughs>
Ej, to jest, yy, to jest to, co ten Mata teraz zrobił, jak wypuścił tę piosenkę Kiss Cam, że on tam śpiewa do dziewczyny, wyznanie miłosne. To Dragostea Din Tei, yy, oni to, to zrobili dużo wcześniej, tylko im nie udało się.
Desa, desa, numa numa jej. <laughs> Numa numa jej. Boże, Monia, to był złoty, złoty w ogóle pomysł, żeby zobaczyć, o czym oni śpiewają. Masz jeszcze jakieś inne piosenki, które ci przychodzą do głowy?
O, a jeszcze, ale ty nie, to ja nie chcę tego, żeby to było w odcinku. Ja nie chcę. No bo to musiałabym wtedy opowiedzieć tą historię, jak jechałam na konkurs z polskiego do Warszawy i miałam piosenkę, miałam płytę z jakiejś gazety i tam była piosenka Jozin z Bazin. Ja tego słuchałam i pani od polskiego mnie zapytała, czego słucham. A ja głupio mi było powiedzieć Jozin z Bazin, no ale tak było.
No dobra, specjalnie dla ciebie zobaczymy, o czym jest Jozin z Bazin.
<laughs> Dziękuję.
Józek z bagien <laughs> Sk- <laughs> skrada się przez moczary. <laughs> Józek z bagien do wioski się zbliża. Józek z bagien zęby już sobie ostrzy. Józek z bagien gryzie się i dusi. Na Józka z bagien, <laughs> komu by to przyszło do głowy, działa jedynie i tylko samolot na opryski.
Co? Józek z bagien?
<laughs> A zwrotki są: jadę tędy biwakować Skodą setką na Orawę.
Ostrzy sobie zęby, no.
Dla... <laughs> Dlatego się śpieszę, ryzykuję. Przejeżdżam przez Morawę. Grasuje tam straszydło. Wychodzi z bagien. Żre głównie prażan, ma na imię Józek.
Co to znaczy w ogóle?
<laughs>
Ja nie wiem, co powiedzieć teraz. Wow.
Wow, myślę, że po czymś takim to pozostała ostatnia piosenka. Myślę, że nie sprosta temu poziomowi, <laughs> który w tym momencie jest.
To jest twojego dzieciństwa.
Słuchaj, są dwie. Jedna historia jest taka, jak e, mieliśmy taki, jakby nie wiem, festyn w szkole. Jedna piosenka była stara, a dru- którą wybierali nauczyciele, żeby musimy ją zaśpiewać na festynie. A druga piosenka y, to mogliśmy my jako dzieci wybrać. Jaką piosenkę fifty Centa wybraliśmy?
Ja nie wiem, co, co fifty Cent śpiewał. Nie wiem, pewno coś pokroju I'll take you to the candy shop.
Y, tak, bo to była ta piosenka.
O no!
<laughs> Wow, i mieliśmy to lip-syncować, ale pan w <laughs> ostatniej chwili e, zgooglował tekst i wszystkie przygotowania, wiesz, trwały i w ogóle i było już naprawdę blisko do tego występu.
Wow.
I potem jednak zabiorę cię do cukierni, pozwolę ci wylizać lizaka, dawaj dziewczyno, nie przestawaj, kontynuuj, <laughs> póki nie dojdziesz do końca.
Wow.
Ej, powiedziałaś w ogóle to w perfekcyjnym momencie, bo w tekście dalej jest wow. <laughs>
Ja naprawdę powinnam iść do Vabank. To druga piosenka jaka jest? Uh, my milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours. Czy nie? Chciałam być w temacie słodkości.
Druga to jest, to jest Whistle.
Can you blow my whistle, baby? Mm, to bardzo podobna tematyka widzę.
Ale byłam zawsze taka, wow, fajnie, pan śpiewa o gwizdku, ale super.
Nie, spoko, ja też jak byłam młodsza, to nie skojarzyłam, że o to nie chodzi o gwizdanie. Wiesz co, szczerze, najlepszą piosenką, jak na razie, z naszego dzisiejszego przeglądu piosenek, to jest Jozin z Bazin.
<laughs> Numa numa jej.
Nie no, Jozin z Bazin po prostu <laughs> jest kompletnie o, o czymś wyimaginowanym, o jakimś Józku z bagiem.
<laughs> Myślę, że nie ma innej piosenki, która dotyczyłaby kogoś z bagien. W sensie, znasz jakąś, nie wiem, piosenkę z tych czasów, żeby mówiła, że jest jakiś potwór z bagien, a może wy znacie?
Nie no, somebody once told me ze Shreka, to jest moje bagno. You don't get the joke. No bo, no, bo Shrek mieszkał na bagnie. Proszę, nie, nie każ mi tego tłumaczyć. Wiesz, o co chodzi, jak on wychodzi z, z kibla i otwiera drzwi nogą i jest piosenka Somebody Once Told Me The World Was Gonna Roll Me.
Ja znam tę piosenkę bardzo dobrze, bo nawet kiedyś zrobiłam ten trik z wywalaniem drzwi przy tej piosence.
Naprawdę?
No, mojemu współlokatorowi. To też jest dobra historia. <laughs> Poczekaj, od początku. Może to źle zabrzmi, ale od początku. Byliśmy na imprezie u nas w mieszkaniu i on powiedział, idę spać na dziesięć minut i ja mówię, ty nie wstaniesz, to na sto procent jestem pewna, że nie wstaniesz już i nie dołączysz do nas z powrotem. I on powiedział, nie, no tak bardzo chcę kontynuować tą imprezę i za pójdę spać na te dziesięć dwadzieścia minut, po dwudziestu minutach obudź mnie. I ja mówię, jesteś tego pewny? I on mówi, no jeszcze jak, obudź mnie. No ja mówię, no dobra, w porządku, nie ma problemu. No i nie wiem, minęła jakaś godzina i wszyscy byli na tej imprezie i ja mówię, o, a ten nasz współlokator jeszcze nie wstał? I poszliśmy z innymi współlokatorami do jego do pokoju <laughs> i zrobiłam Somebody once told me. <laughs> A on powiedział, on powiedział, wywalaj stąd! I ja, <laughs> ja byłam taka przerażona, że na drugi dzień przyszłam do niego i powiedziałam, ty bardzo cię przepraszam, chciałam cię tylko obudzić, to było głupie. A on się tak śmiał, mówi, nie no Iza, nie ma problemu.
Ej, no bo widzisz, ja myślałam, że ty komuś tak weszłaś na przykład do kibla, tak, tak z kopa.
No, także teraz zawsze jak leci ta piosenka, to on mówi, że już do końca życia będzie mu się to kojarzyło ze mną.
Nie dziwię się, bo się obudzi wtedy. I on teraz Shreka nie może oglądać, bo będzie miał flashbacki do tego momentu. W ogóle Shrek, która część uważasz, że jest najlepsza?
Jedynka.
Ja lubię dwójkę jeszcze. Jedynka i dwójka są najlepsze.
No dobra, dwójka też jest spoko, ale, ale jednak wolę jedynkę.
Ja nie wiem, ja chyba wolę dwójkę, bo tam jest więcej postaci.
A nie lubisz pana Shrek?
Pamiętam, co tam się dzieje. No święta są, tak?
<laughs> Pamiętam, że to było tylko zbanowane, dlatego że, <laughs> że ktoś przetłumaczył dosłownie z angielskiego na polski tą bajkę. No i tam jest taki moment, że, ten, że tam ten Shrek jest przebrany za tego świętego Mikołaja i tam ma takiego indyka na święta, nie? I tam jest taki fragment, że on mówi, o, a że była ładna taka, to pokazał jej ptaka. I, <laughs> I w innych językach to brzmi dobrze, ale po polsku nie brzmi to dobrze.
Ktoś wiedział, co robi, wiesz o tym. Ktoś się myślał, <laughs> to jest idealna okazja. Tak samo jak te wszystkie piosenki z gwizdkiem.
Także to jest koniec tej naszej muzycznej podróży. Przeprowadziłam cię przez wszystkie moje zaskoczenia.
Ja myślę, że od tego odcinka już nie będę tą samą osobą, po tym jak się dowiedziałam, co jest w tej piosence Numa Numa Je i co jest w tej piosence. W ogóle ta piosenka Numa Numa Je jest wspaniała, że on na końcu samym zaznacza, że on ma Huawei'a.
Ciekawe, czy to było lokowanie w ogóle produktu.
Teraz płaci B T S za to samo. Wiesz co? No nie no, naj, najbardziej dla mnie takim otwierającym oczy to jest ten tekst, e, no Józek z bagien, no sorry.
Nie podoba ci się Shakira?
Shakira, wiesz co, mam wrażenie, że kiedyś gdzieś mi się obiło o uszy, że faktycznie tam to jest, ale zapomniałam o tym. Nie, to ja myślę, że Shakira jest spoko, ale no jednak Józek z Bagien jest tak bardzo abstrakcyjny, że ja tego nie zapomnę.
Dobrze, dajcie znać, czego wy nie zapomnicie po tym odcinku. I czy może macie wy jakieś propozycje piosenek, których tekst was kompletnie zmiażdżył.
No, ja jestem ciekawa. W ogóle w innych językach, których ani ja, ani Iza nie znamy, to by było spoko, żeby spojrzeć, wiesz, na, na słowa albo posłuchać tylko piosenki i obejrzeć teledysk i spróbować wywnioskować, o co tam chodzi. Tak bez, bez znajomości języka.
Może kiedyś tak to zrobimy.
Spoko, możemy tak zrobić.
Taki special odcinek. Yy, przypominamy o pytaniach do Kto Pytał. Mamy nowe pytanie, ale nie odpowiemy na nie, bo ja muszę się jeszcze zastanowić. Więc czekamy na kolejne.
Tak, to jest bardzo ciężkie pytanie.
No, musicie posłuchać w następnym odcinku, bo to jest sprawa życia i śmierci.
I dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Możecie z nami się podzielić w komentarzach tym, jak wam poszło w wielkim muzycznym quizie Izy. I co? Do usłyszenia w następnym odcinku gorącego podcastu. Pa, pa!
Buzi, buzi, pa pa!